Witajcie serdecznie w nowym vlogu. Nie wiem, jak poszły te vlogi, który był kiedy, ale na końcu jednego z ostatnich vlogów był ten kot. I teraz zobaczcie. Mam teraz najnowszą głowę, jaką tworzę. Ten kot będzie miał jednak inne oczy, bo jednak się okazało, że one nie są zielone, tylko są żółte, więc no różnica spora. <laughs> Także to jest tylko tak poglądowo, jak będzie wyglądało ta głowa i te oczy, bo oczy będą oczywiście inne, jak to powiedziałam. Ale zobaczcie, jaka to jest przepaść wyglądowa pomiędzy tą głową sprzed iluś tam lat, a tą. No zobaczcie, <laughs> jaka tu jest okrągła ta głowa. Nie ma w ogóle tych uwypukleń. A tutaj wszystko to zachowałam. Ale powiem Wam, no jest mordęga w zasadzie. Kot jest bardzo skomplikowany. To jest kilka dobrych godzin nad samą głową, nad samą podstawą. Przecież jeszcze nawet tyłu nie mam tej głowy. Jeszcze nie ma uszu. Potem na samym końcu będzie sierść. I ta sierść, powiem Wam, też ma parę kolorów. Czyli brzuch jest biały, z tego co zauważyłam. A sierść jakby taka jest dwutonowa z pręgami jeszcze. Czyli ona jest taka waniliowo, powiedzmy, rudawa, ale to nie jest rudy. I na tym są pręgi takie rudawe, ale ta rudość nie jest ciemna, tylko taka jaśniejsza. No zobaczycie, no jest ciekawy ten kot, naprawdę. I pyszczek jest charakterystyczny, bo właśnie ten rozstaw oczu jest inny niż u zazwyczaj kotów, jakie wytwarzałam, <laughs> jakie tworzyłam. I myślę, że będzie coś ciekawego, no ale patrzcie, no różnica jest. No to jest przecież <laughs> przepaść. Przepaść w filcowaniu. Zobaczcie, jak to jest, że trzeba po prostu się nie poddawać i tworzyć. Że na początku każdy robi inaczej. I to przechodzi w zasadzie taką, jak to się nazywa w biologii? Pomóżcie mi. <laughs> Ewolucję, no. Ewolucję. No przeszło ewolucję, zobaczcie. Trójwymiarowa głowa, a ta jest taka taki okrąglak. Tylko jest pyszczek, tu mniej więcej jest ten stop, co jest też bardzo ważne na początku bardzo dużej ilości osób, jak oglądam te figurki, jakie są tworzone, bardzo mało osób zwraca uwagę na to, żeby ten stop robić w ogóle. Często jest tak, że to jest tak płasko. <laughs> W ogóle takie płaszczaki, jakby im coś spadło na głowę.
A to jest bardzo ważne. U psów tak samo. Niektóre psy mają takie mają płaskie głowy, ale jest ich bardzo mało, ale bardzo też dużo mają zaznaczony silnie ten stop i to jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś ma fioła na punkcie swojego zwierzaka, robicie jego podobiznę, no to nie będzie zbytnio zadowolony. Przynajmniej ja bym nie była, gdyby mi ktoś zrobił takie płaskie czoło u zwierzaka. No niektóre mają, a niektóre właśnie trzeba to, no to bardzo zwracam, ale ja przynajmniej zwracam tu uwagę. No dobra, to sobie tak pogadałam. Tyle mam głowy. Na razie sobie odłożę. Tu mam tułów. Tu sobie zaznaczyłam grzbiet. Powiem Wam, że z każdym kotem będzie coraz lepiej. I myślę, że to będzie ciekawe. Tu są łapki, takie ciekawe obserwowanie tego wszystkiego. No i zobaczcie. No tu mamy łapki, tu ten grzbiet. Tu mam sierść do łapek. I co? I gdzie mam tylne? Gdzieś mam tylne, zaginęły w akcji. A nie, tu są. Dobra. Tu mam tylne. No i robię tak samo jak tamtemu kotu, żeby po prostu te tylne łapki się odchylały. Dobra. No to było na tyle, jeśli chodzi o to wejście. W następnym zobaczycie, jak mi poszło dalej z tym kotem. Odzywam się, bo kompletnie zapomniałam dla Was nagrywać, a no już kot jest w pewnej fazie już w zasadzie, no 3/4 już w zasadzie już końcowej. Dołączyłam właśnie głowę do reszty. Oczy są wymienione, zobaczcie, są już inne oczy, żółte. Tutaj jest korpusik. Ten jest trochę inny, ten kot, powiem Wam. Z każdym razem chyba już coraz lepiej to wychodzi. I jestem bardzo ciekawa, jak mi tutaj wyjdzie sierść i tak dalej. No ale powiem Wam, że chciałam poruszyć kwestię gorąca. U mnie za oknem w tej chwili, a jest już wieczór, mamy już przed 8, jest 29 stopni, a ma być, no w piątek ma być 30. Ale dzisiaj już było naprawdę gorąco, a mieszkam na takich większych wysokościach. Na jednym z ostatnich pięter wieżowcu. Także powiem Wam, no daję w kość i no nie najłatwiej jest filcować. Wiecie, machać ręką cały czas. Jeszcze jak się siedzi, to jeszcze, ale chyba będę musiała się przeprosić z wiatrakiem, wentylatorem. Bo naprawdę to jest, no ciężko jest. Jak w Hucie Katowice po prostu. <laughs> Chociaż nie wiem, jak tam jest, ale tak sobie wyobrażam.
I tak, pewnie już widzieliście mój vlog o tym, jak zacząć filcować. Pokazałam tam większość rzeczy, takich najbardziej przydatnych do filcowania. Myślę. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Już mam jednego maila z pracami, także pokażę Wam w tym vlogu, jak Wam idzie filcowanie. No i jestem niezmiernie uradowana tym faktem, że ktokolwiek odezwał się, odpowiedział na ten mój apel o przesyłanie mi zdjęć swoich prac, takich początkujących. I będę próbować Wam jakoś doradzać w kwestii filcowania, co można poprawić i tak dalej. Także jak chcecie jakieś porady z zakresu filcowania, no to wysyłajcie. Oczywiście powiem Wam coś takiego nie bardzo skomplikowanego. Oczywiście całych lekcji ja nie będę udzielać tutaj, typu jak krok po kroku zrobić kota i tak dalej, bo to wymagałoby już pełnego kursu. Ale mogę Wam po prostu same podstawy dać ku temu, żeby samemu dalej to pociągnąć. Bo no to nie jest nic takiego, co wymagałoby ukrycia, żeby robić z tego tajemnicę. Już takie krok po kroku pokazywanie jest no już bardziej skomplikowane też i wymaga czasu i tak dalej, tutoriali. I tutoriale u mnie są, na przykład na kota, matko, mam nadzieję, że coś widzicie. Nie na kota, tylko na misia, jest na chomika, taka najprostsza wersja. I co? Myślę, że te są chyba takie najbardziej najprostsze wersje, te co umieściłam na kanale. I takie, myślę, że takie etapy, co pokazuję, są najlepsze. Na przykład jak zrobić uszy, jakieś poszczególne części ciała. Bo to też wzbudza w Was jakieś takie zainteresowanie, jak to dalej robić. Bo wiecie, można przedstawić komuś kawa na ławę, jak wszystko co krok po kroku, ale filcowanie ma to do siebie, że to jest rzeźba. I niestety muszę Wam powiedzieć z przykrością, że nie można wszystkiego odwzorować jeden do jednego. Ja nawet sama siebie nie umiem skopiować. Za każdym razem wszystko jest inne. I też chciałabym, żeby Was pobudzili do tego, żeby samemu coś stworzyć, sam z siebie. To trzeba na swoich błędach i porażkach się nauczyć, bo nie ma nic lepszego, jak właśnie na swoich błędach się uczyć.
niż na cudzych, bo to trzeba zobaczyć nieraz na własne oczy, co się stanie, jeżeli coś się zrobi. A jeżeli będę was przed tym chronić, to nie będziecie widzieli i będziecie się zawsze zastanawiać, a jakby było, jakbym zrobił tam tak i tak czy siak. No to zawsze trzeba jakieś błędy popełnić. Te takie największe to wam powiem, żeby ich nie zrobić, ale na przykład jak tam zrobić kształt głowy i tak dalej, to nie mogę wam tego przekazać też, ponieważ też każdy, na przykład kot i pies jest inny, każda rasa jest inna i to by było bez sensu. Musiałabym zrobić kurs na każdą rasę. Mogę pokazać, jakie są mniej więcej schematy tworzenia, ale każdy pies jest inny. Na razie kota nie pokazuję. Może kiedyś stworzę właśnie taki płatny kurs, jak stworzyć krok po kroku kota, ale myślę, że na razie to nie będzie tak szybko, ponieważ sama się uczę i sama przeobrażam tą głowę i patrzę się, jak najlepiej zrobić, żeby było jak najbliżej temu pierwowzorowi. Mam nadzieję, że chyba wiecie, o co mi chodzi. Wpadam taki słowotok, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Może, Boże, zamknęłam sobie okno, żeby nie dochodziły mi dźwięki z ulicy i jest już mi tak duszno, że muszę kończyć ten kawałek nagrywania. Jak będzie coś już więcej widać, to wam pokażę. Pewnie już to będzie następnego dnia nagrywane. Także do zobaczenia w kolejnej odsłonie. Słuchajcie, postanowiłam się odezwać, ponieważ wpadłam w taki trans w zasadzie tworzenia, że całkiem zapomniałam odpalić jak zwykle kamerki, a już połączyłam wszystkie części ciała. Wczoraj męczyłam się, w zasadzie męczyłam się, bo to była męczarnia, w upale jeszcze dziubać. Ten kot pożera po prostu tyle wełny, że no, jest na razie w ciapki, ale to niczym nie przeszkadza, ponieważ i tak będzie na tym sierść, więc i tak nie będzie tego widać. Ale zobaczcie, całkiem ciekawie się zapowiada ta głowa. Na razie jest tak byle jak, ponieważ na razie obcinam tylko tak, żeby mniej więcej wiedzieć ten kształt. Potem będę modelować tą fryzurę. No ale zobaczcie, jak to wygląda, że na samym początku ta głowa w ogóle, te uszy wydają się takie ogromne. Zobaczcie, że tutaj już traci na wielkości to ucho, jak się doda sierść. Więc jak ważne jest to, żeby one były trochę za duże i tak w wyglądzie, jak się je przykłada do głowy. No nic, uciekam dalej filcować. Trzymajcie kciuki, bo to jest bardzo długa i mozolna praca. Myślę sobie, że jeszcze w tym tygodniu wskoczy taki krótki filmik z portretu, jak go tworzyłam i tak dalej. Połączę, może być taki miks filmów tam poziomych i pionowych.
Także, żeby Was to nie zraziło, krótki filmik, to 2-3 minutowy. Chyba że coś dłużej mi tam wyjdzie. I co? A następny będzie z efektu końcowego owczarka belgijskiego. <laughs> Nie umiem się wysłowić. Owczarka belgijskiego Malinois. Dobra. Uciekam tworzyć tą fryzurę, bo jutro będzie 30 parę stopni, także zginę tutaj. Witajcie w kolejnej odsłonie. Odzywam się dosłownie na momencik, jest niedziela. W niedzielę nie pracuję, ponieważ przyjmuję taką zasadę, to jest dzień odpoczynku i niedzielna praca w niwecz się obraca. Naprawdę tak jest. <laughs> Jeżeli naprawdę nie musicie, to nie pracujcie. Bo już parę razy tak zrobiłam, że a może coś jeszcze porobię i tak porobiłam, że potem musiałam to poprawiać i wychodziła ta robota jeszcze, musiałam nadłożyć jej jeszcze dwukrotnie więcej niż tego było warte, więc to jest totalnie bez sensu. Odpoczywajcie, niedziela jest do odpoczywania, a nie do harowania. Jestem na tym etapie. Powiem Wam tak, nie miałam w ogóle czasu na to, aby nagrywać Wam filmiki, ponieważ upał dał mi tak w kość, że tylko sprężałam się ku temu, żeby jak najszybciej to skończyć, a i tak widzicie, ile mi zostało. Tutaj burdel niemiłosierny, no jak to Fiber Fury, nazwa nie jest przypadkowa. <laughs> Także będę kończyć w poniedziałek tego kota i obiecałam Wam jeszcze, że będę omawiać Wasze zdjęcia, to niestety muszę to przełożyć to następny filmik właśnie z tego powodu, no, że nie miałam w ogóle głowy do tego, żeby nagrać jeszcze ten filmik z omówieniem tych zdjęć, więc przekładam to właśnie na następny odcinek. Postaram się omówić właśnie jak najszerzej to, co chcę Wam przekazać, żebyście jak najlepiej umieli sobie stworzyć sami figurkę. No i co jeszcze? Zaś się znowu ja Wam powiem. A, no i jeszcze w tym tygodniu wrzucę Wam taką rekompensatę, bonusowy odcinek dwuminutowy przedstawiający samą tą figurkę owczarka belgijskiego Malinois, tą zawieszkę, jak wyszła mi ostatecznie z porównaniem do oryginału. I mam taki krótki, dosłownie dwusekundowy, trzysekundowy, rozciągnę ten po prostu filmik, żeby był dłużej trwał. Od klientki dostałam, jak wygląda ta zawieszka w robocie, czyli w samochodzie jej. <laughs> Super to się prezentuje, naprawdę fajnie to wyszło. I co, uciekam. Życzę Wam cudownego tygodnia. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cudownego filcowania i co? Uciekam. Pa!